Jezus opowiedział uczniom przypowieść: czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Drugi dzień nabożeństwa czterdziestogodzinnego, drugi dzień, kiedy próbujemy otwierać nasze serca na to, co Pan chce nam powiedzieć, na to, co Pan chce w nas zdziałać. No i dziś wychodzi na to, że Jezus chce z nami mówić o belce, która tkwi w oku każdego i każdej z nas. Ale zanim zaczniemy rozmawiać z Nim o tej belce, potrzebujemy chyba bardzo wyraźnie usłyszeć, dlaczego Jezus chce tę rozmowę z nami odbyć. Po co? Bo nie może niewidomy prowadzić niewidomego. A widocznie jest ktoś, kto potrzebuje, abyś go poprowadził. Bo kiedy usuniesz belkę ze swego oka, wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka swego brata. Bo prawdopodobnie twój brat, siostra potrzebują, żebyś im pomógł pozbyć się tej drzazgi. Kościół wspomina dzisiaj Jana Chryzostoma. Jak już przyjął chrzest, to tak jak słyszeliśmy, postanowił żyć życiem chrześcijańskim na sto procent i poszedł na pustynię. I po kilku latach Jan wraca do Antiochii, bo odkrywa, że życie chrześcijańskie to nie jest życie samotnika. To nie jest życie w pojedynkę, tylko dla siebie. Że jest potrzebny we wspólnocie, że swoimi darami, talentami, zdolnościami tej wspólnocie ma posłużyć. I tak jak widzimy, robi to przez resztę życia. Chciałbym wam przeczytać fragment jednego z ostatnich kazań, jakie Jan wygłosił w Konstantynopolu, zanim został z niego ostatecznie wygnany. Jeśli Bóg tak chce, niech się dzieje. Jeśli chce, abym pozostał tutaj, dzięki Mu składam, gdziekolwiek zechce mnie mieć, ja Jego błogosławię. Gdzie ja jestem, tam i wy jesteście. Gdzie wy, tam i ja. Tworzymy jedno ciało i ani ciało od głowy nie może być odłączone, ani głowa od ciała. Przestrzenią jesteśmy oddzieleni, lecz miłością jesteśmy złączeni. Takich więzów nawet śmierć nie może rozerwać.
Choć nawet umrze moje ciało, to jednak dusza będzie żyć i pamiętać o swoim ludzie. Wy jesteście moimi współobywatelami. Wy ojcami moimi, wy braćmi, synami, członkami, ciałem moim. Dla mnie jesteście światłem, owszem, droższymi niż światło. Wasza miłość daje mi nieporównanie więcej radości niż promień słońca. Słońce potrzebne mi jest w życiu doczesnym, miłość zaś wasza gotuje mi nagrodę w życiu przyszłym. Wielki Jan ma tak mocne poczucie, że to, co go prowadzi do życia wiecznego, to nie jest to, że jest heroicznym biskupem, że się oparł cesarzowi i cesarzowej, że postawił na swoim, że obronił swoje racje. W Janie jest mocne przekonanie, że to, co prowadzi go do życia wiecznego, to jest miłość braci i sióstr. Ufamy, że w tym szczególnym czasie nabożeństwa czterdziestogodzinnego towarzyszą nam Wiktoria, Józef i ich dzieci. Po raz pierwszy Kościół wyniósł razem na ołtarze całą rodzinę. Mieliśmy już w historii Kościoła święte rodziny, że i ojciec był święty, i matka, i dziecko jedno, drugie, i babka, i stryjek. Ale po raz pierwszy Kościół rozpoznał świętość wspólnie całej rodziny. Że każde z nich, i Józef, i Wiktoria, heroiczni w swoich decyzjach, świadomych, dorosłych, dojrzałych po chrześcijańsku. I ich starsze dzieci, które już pewnie niejedno rozumiały, i te najmłodsze, łącznie z tym, które rodziło się w godzinie męczeństwa. Że oni wszyscy dorastali do świętości w rodzinie, we wspólnocie rodzinnej. Każde na miarę swoich możliwości. Być może po ludzku bardzo znikomych. Życie chrześcijańskie nie jest życiem w pojedynkę. To, zdaje się, Jezus chce nam dzisiaj bardzo mocno przypomnieć. Życie chrześcijańskie, dorastanie do świętości nigdy nie jest drogą samotnika przebywaną na własny użytek. Jeśli Pan zaprasza nas dzisiaj, a jeśli zaprasza, to także uzdalnia do tego, aby raz jeszcze z pomocą Jego łaski spróbować mocować się z belką, która tkwi w moim, Twoim oku. To nie po to, żeby ja lepiej wyglądał. To nie po to, żeby mnie było lepiej ze sobą. To nie po to, żebym ja sobie mógł, jak to mówimy tak, spojrzeć w oczy. To nie konkurs piękności.
Ale dlatego, że Pan chce i potrzebuje mnie posłać do kogoś. I ciebie chce i potrzebuje do kogoś posłać. Jest kogoś, ktoś, kogo masz poprowadzić. Jest ktoś, komu masz wyciągnąć drzazgę z oka i z serca. Paweł w pierwszym czytaniu mówi: nie jest dla mnie powodem do chluby, że głoszę Ewangelię, jestem świadom ciążącego na mnie obowiązku. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Każde z nas mogłoby te trzy Pawłowe zdania przepisać i podpisać jako swoje. Nikt z nas nie jest chrześcijaninem dla siebie, nikt z nas nie jest uczniem Jezusa na własny użytek. Nikt z nas nie rośnie do świętości w pojedynkę, nikt z nas nie mocuje się swoim, ze swoim grzechem tylko dla siebie. Na tej Eucharystii nie jesteśmy tylko dla relacji ja i mój Pan Bóg. Na tej Eucharystii jesteś dla kogoś, kogo tu nie ma. Tego słowa słuchasz dla kogoś, kogo tu nie ma i może dawno nie było. Przyjmiesz Chrystusa w Komunii Świętej dla kogoś, kogo tu nie ma i kogo może jeszcze długo tu nie będzie. Jesteś wierzący i nawracasz się. I mocujesz się od nowa z belką tkwiącą w twoim oku, sercu, sumieniu i życiu dla kogoś. Bo nie może niewidomy prowadzić niewidomego. Bo przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. W takim duchu i tylko w takim duchu bardzo nas pilnują święci, którzy nam w tym towarzyszą. Mamy się dzisiaj wziąć za mocowanie z tą belką, grzechem, słabością. Jeśli masz to robić tylko po to, żeby tobie było lepiej z tobą samym, nie ma sensu. Może w tym tkwi przyczyna tylu naszych porażek w zmaganiach z grzechem. Że się zmagamy dla samych siebie, żebym ja się czuł lepiej ze sobą, żebym ja się sobie bardziej podobał. Zupełnie nie o to idzie. Dzisiaj tak mnie uderzyło w tym słowie, że Jezus używa obrazu belki. On akurat wie, co to znaczy dźwigać belkę. I może to też potrzebujemy usłyszeć, że jeśli ja się zechcę dzisiaj mocować raz jeszcze z tą belką, która tkwi we mnie, to nie mocuję się z nią sam, to Chrystus już tę belkę poniósł na swoich ramionach. Zna jej ciężar, wie, jak on przytłacza, wie, jak on rani.
Może to jest także coś, co potrzebuję dostrzec. Że ten grzech, że ta słabość, że one mnie rzeczywiście przytłaczają, ograniczają, niszczą. Że wezwanie do świętości, to bardzo w duchu świętego Jana, którego dziś wspominamy, jest wezwaniem do wolności, do swobody. Że ta belka mojego grzechu, mojej słabości, jakiejś mojej wady, której się może kurczowo trzymam, bo mam wrażenie, że mi daje oparcie, że mnie może przed czymś chroni, że ona mnie tak naprawdę przytłacza i przygniata. Że jak to puszczę, jak to zostawię, to droga świętości okazuje się drogą wolności i swobody. Że taką drogę nieodmiennie pragnie otwierać przede mną Chrystus. Przede mną i przed tym człowiekiem, który został mi powierzony i któremu ja zostałem powierzony. Bo nie jestem chrześcijaninem sam dla siebie. Bo nie da się żyć Ewangelią w pojedynkę. Bo nie da się rosnąć ku świętości na własny użytek. Zadajmy więc sobie pytanie, co jest tą belką, o której Chrystus chce dzisiaj z nami porozmawiać? I dla kogo chce się z tą belką raz jeszcze spróbować siłować? Amen.